Sygnatariuszy listu, ministrę edukacji panią Barbarę Nowacką i ministra obrony narodowej pana Władysława Kosiniaka-Kamysza bardzo proszę o złożenie podpisów pod listem intencyjnym. Teraz krótki czas dla fotoreporterów. O zabranie głosu bardzo proszę ministra obrony narodowej, wicepremiera pana Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Szanowna Pani Minister, wielce Szanowni Państwo, Pani Kurator, Pani Dyrektor, drogie dzieci, Szanowni Państwo. Super dzień dla nas, super ważny dzień dla polskiego bezpieczeństwa. Podnosimy odporność polskiego społeczeństwa. Jesteśmy w takim momencie naszej historii, żyjemy w takich czasach, że wszelkie działania, które mogą poprawić bezpieczeństwo, muszą być podjęte. Bezpieczeństwo to nie jest tylko dobrze uzbrojona armia, to nie jest tylko siła w sojuszach, ale to jest siła społeczeństwa, to jest mądrość społeczeństwa, to jest przygotowanie społeczeństwa. Od przedszkolaka do seniora każdy z nas musi być gotowy na różne wyzwania. Sytuacji zagrożenia nie brakuje każdego dnia w miejscach, w których przebywamy, jakieś klęski żywiołowe, kryzysy, różnego rodzaju stany zagrożenia, pożary, wypadki. To wszystko dotyka nas gdziekolwiek jesteśmy. Szkoła jest od tego, żeby przygotowywać i nabywać umiejętności. Wiedzę, Wychowanie umiejętności zachowania się, również zachowania w sytuacjach kryzysowych. Gdy kilka tygodni temu rozmawialiśmy z panią minister o tym, co możemy zrobić jeszcze, żeby polskie dzieci, w ogóle Polska była bezpieczniejsza, doszliśmy do wspólnego wniosku, trzeba wejść z edukacją o bezpieczeństwie, pokazać wojsko w szkole, pokazać, co można zrobić, jak przygotować się na momenty kryzysowe, jak uczyć pierwszej pomocy, jak uczyć zachowania w sytuacji kryzysowej. I zdajemy sobie sprawę, że nie da się czasem zaległości nadrobić w ciągu jednego roku, ale ruszyliśmy z taką pierwszą wielką ofensywą i przygotowaliśmy program Edukacja z wojskiem. Dzisiaj rozpoczynamy wspólnie pilotaż tego programu. Ministerstwo Edukacji Narodowej, Ministerstwo Obrony przygotowało projekt, który będzie dedykowany dla szkół podstawowych i ponadpodstawowych, dla dzieciaków od pierwszej klasy szkoły podstawowej, właśnie dla szkół średnich również, w tych, których nie ma edukacji o bezpieczeństwie, bo to dotyczy tylko pierwszych klas. Dlaczego dla dzieci i dlaczego tak wcześnie zaczynamy, że dotyczy to również dzieci już w szkole podstawowej? Bo z bezpieczeństwem, z przygotowaniem na sytuację zagrożenia trzeba się oswajać i być gotowym na to w każdym momencie. Nie możemy zostać zaskoczeni. Bezpieczeństwo jest wartością. I o tym mówią badania. Jak przeglądaliśmy różnego rodzaju badania jeszcze przed wybuchem wojny, to bezpieczeństwo było wyżej niż jakiekolwiek inne wartości związane z naszym funkcjonowaniem. Demokracja, różnego rodzaju aktywność zawodowa, aktywność społeczna, bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Po wybuchu konfliktu to się jeszcze umocniło i to nie są tylko badania polskie, ale ogólnoświatowe. Bezpieczeństwo dla młodych ludzi, dla dzieciaków jest ważniejsze niż rozrywka. To jest znamienite i znamienne, że tak właśnie odpowiadają młodzi ludzie. Wychodzimy wprost tym potrzebom, staramy się dostosować program do oczywiście momentu rozwoju edukacyjnego, który w etapach szkolnych następuje. Ten program został przygotowany z wojskiem. Wojsko będzie obecne w szkołach, na lekcjach, będzie uczyć, będzie oswajać, będzie przygotowywać, będzie wzmacniać odporność polskiego społeczeństwa, młodych ludzi w szkołach podstawowych i średnich. Wojsko jest odpowiedzialne nie tylko za obronę polskich granic, suwerenność Rzeczpospolitej, nienaruszalność naszej przestrzeni. Jest odpowiedzialne za przygotowanie społeczeństwa. I z tej odpowiedzialności chyba pierwszy raz w historii będzie się w taki sposób wywiązywać. Bardzo dziękuję za tą otwartość, pani minister, że Oprócz lekcji o bezpieczeństwie, które są w pierwszej klasie szkoły ponadpodstawowej, oprócz zajęć ze Państwową Strażą Pożarną, policją, z innymi służbami mundurowymi, zaprosiła Wojsko Polskie do szkoły. Po to, żeby dzieci mogły czuć się bezpiecznie i rodzice. Chciałbym bardzo podziękować tym wszystkim, którzy pracowali nad tym programem. To jest program pilotażowy, on obejmie 3,5 tysiąca szkół. O szczegółach będzie informować Ministerstwo Edukacji Narodowej, bo będzie odpowiedzialne za przyjmowanie zgłoszeń. Ale program napisał żołnierz nauczyciel, przygotowany do tego w wielu wymiarach. Bardzo pozytywna odpowiedź również dzieci, które mogliśmy zaobserwować na spocie. Będziecie mogli ich obserwować i podziwiać ich umiejętności od dzisiaj na naszych portalach informacyjnych, portalach społecznościowych. Dziękuję Wam bardzo, dziękujemy Wam bardzo. Jesteśmy z Was bardzo dumni, że zgodziliście się wystąpić, że Wasi rodzice też taką zgodę wyrazili. Dziękujemy wszystkim szkołom, które już dzisiaj dziękujemy i zapraszamy, żeby się włączyły do tego. To jest zawsze dobrowolne. Jeżeli ten pilotaż się sprawdzi, będzie to na stałe wpisane w program edukacyjny. A myślę, że się sprawdzi, bo już radość, z jaką są przyjmowani żołnierze i otwartość też na informacje, jak wygląda ich służba i praca, jest niezwykle ujmujące. Edukacja z wojskiem staje się faktem, podnosimy poziom bezpieczeństwa Rzeczpospolitej.
Panie premierze, szanowni państwo, szanowna młodzieży, pani dyrektor, wszystkich pozostałych serdecznie witam i przede wszystkim chciałam podziękować pani dyrektor i młodym osobom, że się zaangażowały w udział w spocie i też za informację zwrotną, którą mieliśmy od was, że spotkanie z wojskiem było dla was potrzebne. Jak wspomniał pan premier Kosiniak-Kamysz, my żeśmy wielokrotnie rozmawiali o tym, nie tylko w ramach rozmów z Ministerstwem Obrony Narodowej, ale w ogóle w ramach dyskusji rządu Donalda Tuska o tym, jak ważne i fundamentalne jest dzisiaj bezpieczeństwo. Świadomość bezpieczeństwa, świadomość zagrożeń, ale też i odporność. Bo przecież patriotyzm to też gotowość działań na rzecz ojczyzny, ale przede wszystkim nabywanie kompetencji, żeby służyć krajowi i służyć bliźniemu. I temu tak naprawdę ma służyć nasz program. Wzmożeniu odporności, odporności wśród młodych osób, wyrobieniu postaw patriotycznych i wyuczeniu kompetencji, które przydają się w każdym momencie życia. A w sytuacji rozchwianego świata, w którym żyjemy, ta odporność, ta wiedza i ta świadomość, że każda osoba będzie umiała poradzić sobie i pomóc komuś bliskiemu, pomóc innym, jest szalenie ważna. Boimy się rzeczy, których nie znamy. Dlatego tym bardziej uważałam i w rozmowach z panem premierem doszliśmy do wspólnego zdania, że trzeba zaprosić wojsko do szkół. Od wielu lat w polskich szkołach organizowane są programy w ramach godzin wychowawczych, spotkania czy z ratownictwem medycznym, czy spotkania z policją, ze strażą miejską. Natomiast młodzież sama mówi, że o wojsku wie najmniej, a to wojsko broni naszych granic i wspiera w sytuacjach kryzysowych różnych, czy to zagrożenia militarnego, czy zagrożenia chociażby przeciwpowodziowego. Stąd nasze długie dyskusje i wspaniale przepracowany program, dostosowany do różnych grup wiekowych, który pozwoli młodzieży dowiedzieć się rzeczy dzisiaj im niezbędnych, który pozwoli nabrać im siły i poczucia, że są odporni, odpowiedzialni i są gotowi wspierać Polskę w sytuacji kryzysowej, która może być różna, bo dzisiaj widzimy sytuacje kryzysowe chociażby dotyczące zagrożeń w internecie. Ważne jest, żeby młode osoby umiały zareagować, umiały rozstrzygnąć, co jest prawdą, co fałszem. I później te same młode osoby widzimy kilka lat później, chociażby w klasach, które prowadzi MON, w klasach typu cyberedukacja, cyberbezpieczeństwo, a później widzimy je pracujące na rzecz bezpieczeństwa kraju. Ta edukacja musi być ze sobą połączona, stąd ten nasz pilotaż. Pilotaż, który obejmie blisko 3,5 tysiąca szkół w całej Polsce, do którego zapraszamy wszystkie typy szkół. Jedynym wyłączeniem są klasy ósme i klasy pierwsze, czyli te, w których odbywa się edukacja dla bezpieczeństwa, która jest po prostu realizowana jako program. Nasz program jest programem, który rozpocznie się 6 maja, zakończy 20 czerwca. I młodzież będzie miała 3-godzinne bloki zajęciowe dostosowane do wieku, dostosowane do zainteresowań, pokazujące też potrzeby danego regionu, wskazujące, gdzie są informacje krytyczne dla młodych osób, rozpoznawanie sygnałów alarmowych, a chociażby informacje o miejscach bezpiecznych lub jak je zorganizować, informacje o tym, jak się chronić przed cyberzagrożeniami. Wszystko to będzie dostosowane do wieku. Będą to zajęcia prowadzone przez żołnierzy i żołnierki, ale w obecności nauczycieli. Tak, żeby dzieci też były spokojne i wiedziały, że zawsze jest ten nauczyciel, którego znają. Szczególnie jest to istotne dla dzieci młodszych. Tak jak pan premier powiedział, to jest pilotaż. Ale wierzymy, że potrzeba dobrej edukacji dotyczącej odporności jest niezbędna dla naszego społeczeństwa. Stąd naprawdę bardzo się cieszę, że udało nam się w dosyć szybkim tempie, bo nasza pierwsza rozmowa miała miejsce w marcu, panie premierze, doprowadzić do tego, że dzisiaj zaczynamy nabór, zapraszamy wszystkie zainteresowane szkoły do zgłaszania się, do udziału w programie.
Pilotaż teraz, a następne działania, mam nadzieję, w kolejnych latach, bo nawet po reakcjach młodzieży wiem, że dla nich spotkanie z wojskiem było pouczające, ważne, a przede wszystkim dodające im siły i wiary w to, że są, tak jak każdy i każda z nas, potrzebni Polsce.
Dziękuję panie premierze, dziękuję pani ministro. Teraz zwracam się do państwa dziennikarzy. Czas na pytania. Zachęcam do skorzystania z mikrofonu, który jest przygotowany na statywie. Proszę o przedstawienie siebie i redakcji.
Dzień dobry, Paulina Kurek, Polska Agencja Prasowa. Mam pytanie, bo <clears throat> ten pilotaż ma być przeprowadzony w maju, wtedy mamy też egzaminy, między innymi matury. Dlatego chciałabym zapytać, kiedy będą dokładnie przeprowadzone te zajęcia, czy to nie będzie też kolidować z tymi egzaminami, bo wiemy, że szkoły też nie funkcjonują w takim normalnym trybie w niektóre dni w maju. I jeszcze drugie pytanie, jeśli mogę, pani minister, pani mówiła pod koniec stycznia o konieczności przeglądu szkół pod kątem schronów. Chciałabym zapytać, czy są już jakieś wyniki tych przeglądów, no i czy będą jakieś decyzje w związku z tym. Dziękuję.
Projekt jest realizowany od 6 maja do 20 czerwca, więc szkoły mają szeroki wachlarz dni, w które mogą zgłosić się do udziału w programie. Obejmuje on szkoły podstawowe i szkoły średnie. I to od szkół i dostępności wojska będzie zależało uzgodnienie terminu. Matury nie są tutaj konfliktem, po prostu w czasie, kiedy będą matury odbywały się w szkołach średnich, w szkołach podstawowych spokojnie zajęcia mogą być realizowane. Jesteśmy przygotowani na te wszystkie warianty, później egzaminy ósmoklasisty. Co do schronów, to jest element obrony cywilnej państwa. Kolejnej rzeczy, ja to mówię z przykrością zawalonej przez naszych poprzedników, w ustawie, którą przygotowuje MSWiA, będzie też ten temat uwzględniony. My, pytając samorządy, bo to one tak naprawdę są dysponentami szkół i schronów w szkołach, będziemy przygotowani w momencie, kiedy wejdzie ustawa, na odpowiedź, jak to dzisiaj wygląda, ale między innymi informacje, które będą dostarczać żołnierze i żołnierki odwiedzające szkoły, będą dotyczyły tego, jak się umieć schronić i jak znaleźć bezpieczne miejsce.
W najbliższych dniach ta ustawa trafi pod obrady Rady Ministrów. Najpierw oczywiście jeszcze konsultacje międzyresortowe, ustawa o obronie cywilnej. I pani minister słusznie mówi o tym czasie, który jest potrzebny na rozróżnienie miejsca schronienia od schronu. Bo nie ma dzisiaj rozróżnienia tych miejsc. W projektowanej ustawie będzie rozróżnienie tych miejsc. Miejsce schronienia, schron muszą spełniać różne wymogi, różne parametry. To jest potrzebne do dobrej analizy. I rola samorządowców, dobrych gospodarzy.
Oni będą odpowiedzialni za plany kryzysowe, oni będą odpowiedzialni za monitorowanie i utrzymanie w jakości tych miejsc. Wczoraj jeszcze rozmawialiśmy z premierem, z ministrem Kierwińskim o sposobach finansowania ustawy o obronie cywilnej. Chcemy, żeby to było no, dużo więcej niż myśleli nasi poprzednicy. Oni chcieli likwidować Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, my będziemy wzmacniać obronność również przez tą edukację. To jest część obrony cywilnej, co robimy dzisiaj. Edukacja z wojskiem jest już częścią wychodzącą tak naprawdę naprzeciw ustawie o obronie cywilnej. Edukacja z wojskiem jest elementem podnoszenia odporności społecznej, świadomości społecznej, a więc obrony cywilnej, która jest obroną, do której jesteśmy zobowiązani wszyscy, niezależnie od wieku i miejsca zamieszkania.
Dzień dobry, Kaczmarczyk, TVN24. Pytanie już mam poza tematem konferencji, jeżeli można.
Szybko poszło.
My też będziemy dostępni po wyjściu ze szkoły. Jesteśmy w otoczeniu dzieciaków.
Ja proponuję.
Czasem polityka jest tak emocjonująca i pytania mogą być pewnie różne. Jesteśmy na nie oczywiście otwarci. Warto wykorzystać ten czas na dyskusję o bezpieczeństwie. A na pewno i ja, i pani minister będziemy dostępni dla państwa zaraz po zakończeniu też tej uroczystości. Chcielibyśmy jeszcze z dzieciakami trochę pogadać.
Także prosimy o pytania w temacie konferencji. Te pytania poza tematem konferencji umówmy się po zakończeniu spotkania.
Super.
Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo Państwu dziękuję.
To oznacza dobre przyjęcie przez media.
Od 24, jeszcze myślę ten termin warto powtórzyć, do 24 kwietnia czekamy na zgłoszenia.
Bardzo się cieszymy.
Ministerstwo Edukacji Narodowej, pani minister Nowacka prowadzi akcję, koordynuje akcję przyjmowania zgłoszeń. 3,5 tysiąca szkół to jest naprawdę bardzo dużo. Jak na pilotaż, to jest chyba największy pilotaż w historii, obejmujący największą liczbę jednostek. W każdym województwie jest powołany koordynator ze strony wojska i ze strony Ministerstwa Edukacji Narodowej, oczywiście kuratorzy są dostępni. Myślę, że ciekawe będą spostrzeżenia i ewaluacja, którą przeprowadzimy, również forum prowadzenia tych zajęć. To nie zawsze będą zajęcia odbywające się w klasie lekcyjnej, to mogą być zajęcia odnosząc się również do tych pytań o zajęte sale, na matury, na egzaminy. Wojsko też zaprasza do siebie i będzie pokazywać to, jak funkcjonuje i gdzie funkcjonuje. Więc to też od inwencji. My jesteśmy za tym, żeby pozostawić inwencję dyrektorom, nauczycielom i koordynatorom ze strony wojska. Jeżeli wpadną na lepszy pomysł, to jesteśmy na to bardzo, bardzo otwarci.
Ale korzystając z okazji dogrywki przy konferencji, chciałam podziękować panu premierowi, dlatego że dla wojska to też był wysiłek. Mianowicie żołnierze, żołnierki, którzy będą prowadzili te lekcje, przechodzili specjalne przeszkolenie, przygotowanie do kontaktu z młodzieżą, co wiemy, że jest dużym wysiłkiem, ale nie ma, wydaje mi się, dla nas obojga I chyba dla każdego i każdej z nas ważniejszej sprawy dzisiaj niż bezpieczeństwo państwa, bezpieczeństwo Polek i Polaków.
To prawda.
Panie premierze, bardzo dziękuję za taką dobrą współpracę i wierzę, że to jest pilotaż, który tylko pokaże, jak dobry mieliśmy pomysł.
Dzięki. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pani minister. Dzięki.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Chodźcie.
Idziemy do młodzieży.